Z Zespołu Szkół Ekonomiczno-Gastronomicznych, tutaj ze szkoły w Tarnowie, z ulicy Bema. Wojtek już przygotowuje stanowisko. Bardzo dobrze gotują.
Tarnowski Rynek, Małopolski Festiwal Smaku. Sprawdzimy, jak smakuje kuchnia małopolska, ale już czuć, że jest naprawdę dobra, także zapraszam Państwa na podróż po małopolskich smakach. Chodźmy.
Stowarzyszenia Małopolskich Koni Cukierników, Robert Żmuda, tutaj patrzy na mnie, Wojtek Wołosowski, Marek Galica, Leszek Kawa, Adam Zaleśny, ten ten.
Nektarowe są wszystkie, tylko jest nektarowy mieszkowy, nektarowy akacjowy, nektarowo
Jest gdzieś. Także zapraszamy. Jak już wcześniej mówiłem, degustacja jest zrobiona przez, zorganizowana przez, bardzo prosimy, tak, tam jest kolejka, od mojej prawą stroną.
Różnego rodzaju wypieki, chleby, chlebek ze smalczykiem, z ogórkiem, pasztet z gęsi. No, także wszystko swojej roboty i promujemy.
Długo panie się przygotowały do, tych, do tego święta dzisiaj?
No tak trzy dni. <laughs> Musiałyśmy napiec placków i, i smalczyk utopić i, i kurę, no to no tak z trzy dni nam zeszło.
A ten siuśpaj to co to jest?
Siuśpaj to jest kasza ze śliwkami, dosładzana miodem. I jeszcze można gruszkę dodać. I także ona już jest w plebiscycie. Byłyśmy w Krakowie i przeszłyśmy do konkursu, do, no jak to powiedzieć, <laughs>
Do następnego etapu.
do nas, to znaczy będziemy mieć przyznany certyfikat na promowanie jako dania regionalnego. No, także teraz występujemy z następną kaszą, z grochem, także siuśbak. Mamy nadzieję, że też się spodoba, też będzie smakować. No, a dzisiaj do konkursu jest kura nadziewana, kura nadziewana mięsem, płatkami, pięknie przyozdobiona. Także no, mam nadzieję, że będzie się podobać, będzie smakować.
To są polędwiczki wieprzowe nadziewane.
Co tutaj dobrego u Państwa można spróbować dzisiaj?
Witam. Przede wszystkim jesteśmy tutaj z dżemem różanym ucieranym z płatków róży jadalnej. Ten dżem bierze udział w konkursie, także to jest nasz priorytet tutaj. Oprócz tego mm, razowe wypieki, ciasteczka razowe z różnymi zdrowymi dodatkami, placki preriowe tak zwane, z mąki razowej z pełnego przemiału, z otrębami, pieczone na sodzie, z mąką kukurydzianą i siemieniem lnianym. Oprócz tego ciasteczka z różą i róże karnawałowe z różą. <laughs>
Co najbardziej smakuje tarnowianom i gościom dzisiaj?
Myślę, że przede wszystkim dżem różany. <laughs>
E, liczycie na zwycięstwo z tym dżemem dzisiaj?
Musimy, to przede wszystkim wiara czyni cuda, tak?
Co? Tradycyjny specjał.
Tradycyjne specjały na, na pierwszym.
Jedynka. Dwa łamane przez jeden.
Tarwizja, czyli tarnowska to regionalna?
Daj kawałek, bo ja to całego nie wiem. Cała rodzina mięsiła? Tak? Jak zwykle. Tak jest.
Jak smakuje?
Wyśmienicie. Proszę spróbować.
Za, za dużo tego jak na dzisiaj do spróbowania.
Nie, to trzeba spróbować, jak ma chleb smakować.
Co jak do tej pory najbardziej zachwyciło?
Na razie były tylko raz, dwa, trzy, cztery rzeczy, więc nie, nie zaporozmawiajmy później. Dziękujemy.
Ale wszystko jest smaczne. Wszystko jest smaczne. Dziękujemy bardzo.
Będzie trudny wybór dzisiaj?
No jak przed chwilą pani smakowała, Gomułka smakowała?
Smakowała.
Gomułka, no właśnie, i takie specjały, e, takie swojskie się dzisiaj pojawiają, dużo kół gospodyń, e, dużo bardzo dobrego chleba, e, kiełbasy różne. Także różnorodność jest oczywiście na tym konkursie w tym roku bardzo duża. E, dużo produktów, które E, tu już startowało, niektórzy wstawiają. No także no, dużo różnorodności.
Małopolska kuchnia jest dobra.
A no małopolska kuchnia jest to akurat takie województwo w tym naszym kraju, gdzie jest i góry, i, i miechów, czyli charsznica, kapusta, e, więc bardzo zróżnicowane.
Ma już pan swojego faworyta?
Jeszcze nie, jeszcze, jeszcze jesteśmy mniej więcej w środku.
No to w takim razie ja życzę smacznego i owocnego obradowania.
Ja również. Ja również życzę smacznego i wszystkiego najlepszego.
Trudny wybór dzisiaj będzie tutaj w Tarnowie.
E, No, przyznam szczerze, że wiele smakołyków e, pojawiło się na naszym stole jurorskim. E, No, ja mam swojego faworyta, na razie go jeszcze nie zdradzę, ale mogę tylko powiedzieć, że to panie z koła gospodyń wiejskich, które no świetnie gotują, robią pyszne rzeczy, e, a czegoś takiego jeszcze nie jadłem, więc e, ujęło mnie to smakiem i w ogóle całą historią, e, bardzo fajne danie.
Coś oprócz tego dania, na które będzie pan głosował, zaskoczyło?
E, Na pewno jakość wędlin, są przesmaczne, przepyszne. E, wreszcie producenci nie boją się dodać mięsa do kiełbasy, także to jest, to jest e, i nie tylko oczywiście taki żarcik, ale, ale bardzo pyszne wędliny, e, świetne chleby, e, także naprawdę miło dla podniebienia.
Jako Małopolanie możemy być dumni z naszej kuchni?
Myślę, że tak, że naprawdę możemy być dumni i, e, i oby więcej takich imprez, żeby ludzie mogli spróbować naprawdę fajnych, często bardzo prostych, ale jakże smacznych potraw.
To ja w takim razie życzę owocnego obradowania i smacznego.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Przepraszam bardzo, co u państwa można spróbować dobrego? Pewnie wszystko jest dobre.
Tak, dokładnie wszystko jest dobre, ale co mamy? Mamy gomułkę. To taki produkt regionalny z sera. Wyrabia się go, ser wyrabiamy z dodatkiem tłuszczu i jajka do, i z miętą. Wyrabiamy, formujemy takie małe kuleczki i suszymy najczęściej w piecu po pieczeniu chleba, a dosuszamy na słonku. Dawniej y, takie gomułki to był jedyny produkt na weselach. Nie było wtedy jeszcze y, placków, tak na słodko. I to był wielkim rarytasem, jak rodzice szli na wesele i dziecku przynieśli taką gomułkę z wesela. A także nosili do święcenia ludzie, ro, robili do święcenia te gomułki.
Pierogi widzę też są.
Pierogi mamy, ale do konkursu mamy jeszcze prozioka.
Co to jest?
A proziok, no, to jest taki regionalny też produkt wywodzący się z polskiej, tu podkarpackiej, biednej galicyjskiej kuchni. Pieczony wtedy, gdy zabrakło chleba, na, z dodatkiem sody, a soda w naszym rejonie nazywa się prołza, stąd on nazywa się proziok. Mąka zarabiana właśnie czym tam gospodyni miała, kwaśnym mlekiem, śmietaną, czy nawet samą wodą i pieczony wtedy, gdy zabrakło chleba, na blasze, zjadany na ciepło z masełkiem, z konfiturami. Smakuje wyśmienicie.
Czy pierogi, które pani trzyma w ręce, to jest ten produkt, na który pani zamierza zagłosować?
E, Szczerze mówiąc, jeszcze nie wiem, bo jeszcze go nie spróbowałam, ale zaraz to zrobię. Na pewno wyglądają fantastycznie i myślę, że tak też smakują. A poza tym jestem wielkim fanem pierogów, więc myślę, że na pewno zagłosuję na pierogi. No to próbuję.
No to teraz spróbujesz. Cały czas śledzisz, ile to czasu jeszcze?
To co pani je dobrego?
Bardzo dobry makaron z takimi przyprawami wspaniały. No, pierwszy raz to jem i bardzo mi to smakuje.
A coś udało się jeszcze spróbować oprócz makaronu?
Pewno i piękne i ciasto, i, i sałatka, i smalec z chlebem bardzo dobry był. I to tak dużo, że już nawet zapomniałam, ale wszystko było wspaniałe.
Możemy powiedzieć, że ta małopolska kuchnia jest naprawdę dobra?
Bardzo dobra. My co roku tu przychodzimy. Już tak, że cieszymy się, jak już słyszymy, że już jest tutaj, to się cieszymy. Czekamy cierpliwie i, cze i czekamy na pogodę, żeby była ładna pogoda. A dzisiaj jest ładna pogoda. O, i piesek tak samo jest z nami.
To ja w takim razie życzę smacznego.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Udało się coś spróbować dzisiaj?
No miodu. Jesteśmy po śniadaniu, także naprawdę, ale potrawy po południu podejrzewam, że będę coś próbował. <laughs> Bardzo.
A miód jak smakował?
Bardzo dobry. Akacjowy, bardzo smaczny.
Ta małopolska kuchnia jest dobra, Państwa zdaniem?
Chyba najlepsza ze wszystkich. Po prostu bardzo smaczna, tradycyjna, na starych wszystko recepturach robione po prostu. Bez konserwantów, bez chemii, bez niczego.
No to ja życzę smacznego w takim razie.
Dziękujemy bardzo.
Powtarza się żadna zupka, żadne drugie danie. I coś ciągle wymyślają jakieś nowe nazwy, które trudno mi nawet w tej chwili. Rarytasiki na przykład drobiowe były ostatnio.
Smacznie, zdrowo, tradycyjnie, tak w kilku słowach możemy podsumować Małopolski Festiwal Smaku. Jak widać, tych, którzy tradycyjne małopolskie potrawy chcą spróbować, nie brakuje. Na pewno wyjdą zadowoleni z tarnowskiego rynku. Dla Tarwizji mówiła Julita Majewska.